No, dzień dobry, panie Arturze.
Dzień dobry, dzień dobry. Zaczynamy kolejną wędkarską przygodę. Tym razem na małym jeziorze, a nie na rzekach, tak jak to zwykle bywało tutaj przy naszych filmach, gdzie łowione były klenie, pstrągi. Tym razem założenie jest proste. Szczupaki na miękko. Szczupaki na miękko i szczupaki na lekko, bo wędka do 21 gramów, czyli dość delikatna, jeżeli chodzi o łowienie szczupaków. No i szczupaki na miękko, bo tylko i wyłącznie na gumowe przynęty. Taki jest plan na dzisiaj, tak będziemy robić. A myślę, że coś z tego wyjdzie.
No zobacz, tak naprawdę wypłynęliśmy sobie zobaczyć, co tu mieszka. Mieliśmy już jedną rybę.
Nie, tak 60 mniej więcej.
Ale wyjściowy. <laughs>
Kurde.
Dobrze, że nam zaraz podbierak przywiozł, bo teraz jest nieporadzenie. Nie jest taki zły, taki z 6,5, co? Pokaż ładnie, panie Arturku.
Czekaj, czekaj.
Patrz, ci kotwy nie wbił.
No, spróbuję. Pro Classic. No i zgodnie z tytułem filmu Szczupaki na miękko. Ja myślałem, że on jest na tym. Na jednej kotwiczce, a on, patrz, zobacz tutaj. Do zbrojka.
Zjadł. To czekaj, dam ci cążki, wiesz?
Zjedzona po całości.
O, proszę.
O, dziękuję, dziękuję. No i pierwszy szczupak wyprawy. Ile my tu jesteśmy nad wodą? Pół godziny, jedno branie. Wcześniej w zielach. I teraz drugie. Pięknie rozpoczęty dzień.
Powiem ci, że super jednak te takie nieduże jeziorka, gdzieś pokitrane w laskach, w małych miejscowościach. Potrafię już tajemnicę. Zaraz poszukam, dam ci plasterek, wiesz?
Zepsułem się. Zapisy na echosondzie wskazują na to, że możemy liczyć dzisiaj na naprawdę kilka jeszcze innych brań, bo widać, że ryby są podniesione, są aktywne, pilnują stad drobnicy.
Tak, zobacz, branie, co miałeś, jak podpłynęliśmy zobaczyć przy te kapelonki jeszcze, nie?
Tak. Widać, że chcą, są aktywne. Ja myślę, że wykorzystamy ten czas.
Spróbujmy się do nich dobrać.
Do dzieła. Kolejny szczupak na lekko, tym razem na bardzo lekko, bo wędka do 14 gramów i w sumie jest. Ok.
O! Nie, no to tego jeszcze nie grali.
Wskoczył do łódki!
Szczupak wskoczył do łódki, nawet nie musiałem go na klatę brać. Ale jaja.
Wypuszczaj tego szatana.
Wariat jak nic, wariat jak nic.
<laughs> Ale cyrk, co?
Masakra, no jak...
Szczupak wskakujący do łódki.
Ja rozumiem, żeby tutaj było coś ciekawego na tej łódce, nie? Nie wiem, tam browarek, bimberek, a to...
A to tylko my.
Masakra, co on tu chciał od nas? No ale dobra, spoko.
No ale jest ryb.
<laughs> Ciekawa akcja. Dalej grają pierwszą rolę przynęty takie, no żarówy, no nie ma co ukrywać. Tutaj też Pro Classic, malutki, 10 cm. No ale warto kombinować, tak? Bo tamten poprzedni to miał 18 cm, ten ma 10. No cóż, ryba się liczy, lecimy dalej z tematem.
Słuchaj, no trzeba próbować. Raz trochę coś większego, trochę mniejszego. Pogoda nam się zmieniła i nie pomaga troszkę, bo było, zobacz, pochmurnie.
Zmieniła. Zmieniła.
Teraz też troszeczkę chmurek, ale jest mocna dosyć lampa, ale zobacz, zaczęło troszkę wiać i branie.
Padał deszcz. Tak, zgadza się. Wiatr, myślę, że no musi być wiatr, żeby były brania, tak? No bo przy flaucie zupełnie nic się nie działo.
Działajmy. Żółwik. Tańczący ze szczupakami.
Kolejne branie na lekko. I jakoś tak mi się wydaje, że nie będzie to szczupak, a okoń.
Jakiś lepszy?
No powiem, że
O!
nie najgorszy.
Nie najgorszy, wyjściowy on.
Nie najgorszy. Prawda, jakoś dziwnie przynęta przekręcona w pysku. Jakby do góry nogami. Ale kurczę, no.
A i fajnie sobie, zobacz, zatrzymaliśmy się trochę porzucać, delikatny dryf.
Jest okej, jest okej. Naprawdę. No dzieje się. Jeziorko jest urozmaicone. Co prawda wolałbym jakiegoś większego okonia złapać, takiego ponad 30, a nie 25 cm, ale cieszy, cieszy, naprawdę cieszy.
Super, dwa gatunki masz. Puszczaj.
Długo nic się nie działo. O nie, maluszek.
Ale walnął ci blisko, co?
Ślizgiem, ślizgiem, ślizgiem. O nie, nie, nie. Takich ryb to tutaj się raczej nie spodziewałem na takie przynęty, no ale mały szczupak najlepszym przyjacielem wędkarza. Właśnie w taki upał jak teraz.
Wiesz, przynajmniej coś się dzieje, nie?
Dobra, musimy jakoś przetrwać ten gorący okres, jeżeli chodzi o temperatury i za chwilkę, jak się zmieni pogoda wieczorem, to myślę, że odpalą większe.
I na co branko?
Standardowo żarówa, kolorek, Pro Classic. No jednak dzisiaj w taki upał robią robotę.
You're the new MC, you got the remix. Keep it on repeat, just let the beat kick.
Nic nie chcę mówić, ale to jest ładna ryba. A dosłownie przed chwilą zmieniłem przynętę. Powiedziałem, że będę łowił na coś, czego jeszcze dzisiaj nie zakładałem. O kurde, z rolki idzie. No dziś takiej ryby nie było. Już ten jest zdjęciowy, zdecydowanie.
I na co miałeś teraz branko?
Już pokazuję. 10-centymetrowy Pro Classic Fire Tiger.
Co ty gadasz? Czekaj, dam ci jeszcze cążki.
W pierwszym rzucie,
No tutaj wyszliśmy z tej zatoczki teraz.
Delikatny zestaw. Miały być szczupaki na miękko. A i są na bardzo miękko. Jak na szczupaka to wręcz ultralightowo.
No, taka gumka okoniowa bym rzekł.
Tak, taką, że wszystko ją może wciągnąć. Dobra, muszę go jednak troszeczkę uspokoić. Chwila, moment. Okej, pewny chwyt, mam nadzieję.
Pokażmy od razu, jak zażarł, wiesz?
Okej.
Cyk. Zjedzone, dobrze. Ale ładne branie miałeś. Powiem ci szczerze.
Mocno wyczuwalne w ręku.
Przyładował fe.
Główeczka 10 gramów. Ej, no co jest? Okej.
Prezentuj rybkę!
O, dobra.
Dobrze się bawimy tutaj dzisiaj, co?
Zrobił mi tutaj troszeczkę zamieszania w zestawie, no będę musiał przewiązać, no ale to skutki uboczne łowienia ryb.
Uczciwa cena za fajną rybkę, umówmy się.
Git, jest dobrze. Bajka o białym morokapturku.
Korzystając z chwili przerwy, pokażę Wam, jakich zestawów dziś używałem podczas łowienia. Tutaj akurat jedna z lżejszych wędek, jakich używam do połowu szczupaków. Street Fighter o długości 210 cm i ciężarze rzutowym od 3 do 14 gramów. Bardzo fajna poręczna wędeczka, taki w sumie uniwersalny kompromis pomiędzy łowieniem okoni i szczupaków. Szczupak, jak widzieliście na filmie 70, bez problemu sobie z nim poradziłem, a brania okoni takich 20-30 cm wyczuwalne są bardzo dobrze. Uzupełnieniem tego zestawu tu jest akurat kołowrotek Prism X wielkości 2,5 tysiąca z nawiniętą żyłką 20, 0,20 i w zasadzie no, więcej tutaj akurat nie potrzebuję. Przynęta, jaką akurat tutaj miałem, jest długości 10 cm i komfortowe łowienie na tą wędkę, cały dzień machania, nie męczę się w ogóle. Druga, bardziej już mocniejsza, też długości 210 cm, ale ciężar wyrzutu już od 5 do 21 gramów. Tu jest akurat troszeczkę wyższej klasy TI Pro Spin Finesse. Przynęty troszeczkę większe. Mam tutaj założony 14 cm Pro Classic z 10-gramową główką, wkrętem. I też kilka ryb dzisiaj udało mi się złowić na ten zestaw. Łowiąc tak jak dziś na jeziorze niesielawowym, gdzie akurat tutaj mamy głębokość średnią około 2,5-3 metrów, najgłębsze miejsce w jeziorze to 4 metry. Używam dość lekkich obciążeń, maksymalnie 10-15 gramów i nie ograniczam się tutaj do rzucania bardzo dużymi przynętami, gdyż łowienie tymi małymi i średnimi umożliwia mi sprawdzenie szybsze jeziora i trafienie na szczupaka bądź okonia. Dzisiaj kluczem do sukcesu, oprócz odpowiedniego dobrania przynęty, a w zasadzie jej koloru, było prowadzenie jej. Jednostajne zwijanie przynęty w ogóle się nie sprawdzało. Można powiedzieć, że szczupaki brały z opadu. Trzeba było przyspieszać, zwalniać, podbijać szczytówką do góry przynętę i wtedy były brania. A więc agresywny kolor przynęty plus agresywne prowadzenie jej dały nam dzisiaj najwięcej ryb. Nie zawsze na taki jednodniowy wyjazd trzeba zabierać ze sobą całą szafę sprzętu. Wystarczy w sumie jedno, maksymalnie dwa pudełka, w których zmieścimy wszystkie uniwersalne, ulubione przynęty. Ja dzisiaj stosowałem przynęty wielkości od 10 14, maksymalnie 18 cm. I na wszystkie miałem brania. Brania zaczęły się od rano od Fire Tigera, tutaj akurat 18 cm, a później im bliżej południa, tym ryby były bardziej wybredne i zmniejszałem kaliber. 14 i później do 10 cm. Więc warto było kombinować, warto było nie narzucać schematu rybom, bo akurat tutaj próbowałem i na naturalne kolory, i na bardzo takie żarówiaste i okazało się, że dzisiaj te naturalne w ogóle się nie sprawdziły. Nie miałem w zasadzie na nie żadnej ryby. Wszystko to było odcienie zieleni, żółci, ale to oczywiście dzień jest każdy inny. Nie można się, prawda, zaszufladkować, bo ryby tutaj akurat szybko to zweryfikują. Więc dzisiaj szybko doszliśmy do tego, że właśnie te bardzo wyraziste kolory pobudzały ich agresję. I to był klucz do sukcesu. Wydaje mi się, że całkiem sympatycznie spędziliśmy czas. Małe jeziorko takie jak tutaj, no w sumie poznałem je dzięki tobie, ty już tu wcześniej łowiłeś. Ja nie, no ale tutaj no czułem się jak naprawdę w Szwecji. Może nie ilościowo, nie rozmiarowo, ale brania były przez cały dzień. No i pomimo, że w zasadzie to jest weekend, środek wakacji, to nie spotkaliśmy tutaj innych wędkarzy. Jakieś dwa kajaczki, a tak to minimalna presja i chyba za to można kochać te małe jeziora.
No właśnie, nie warto ich chyba omijać, bo czasami też może warto ich nie lekceważyć, bo czasami mogą pozwolić fajnie spędzić czas.
I kryć całkiem fajne okazy. Dzięki w takim razie za dzisiaj. Do zobaczenia nad wodą kolejnym razem.
Trzymajcie się.